Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam, sztuczka 46 na podstawie Excel Magic Trick numer 1022. Dzisiaj zajmiemy się funkcją suma iloczynów, czy też sum product, której poświęcony jest 10. rozdział książki Mike'a Girvina Ctrl Shift Enter. I funkcja suma iloczynów jest często stosowana ze względu na to, że działa na tablicach, czyli radzi sobie z formułami tablicowymi bez potrzeby zatwierdzania ciągiem Ctrl Shift Enter. I tu mamy obliczenia dla społeczeństwa walki z białaczką i chcemy właśnie policzyć sumę wszystkich składek. I tu możemy sobie właśnie podać pierwszą tablicę i następnie dołożyć drugą tablicę. Tak jak funkcja mówi, ona jednocześnie sumuje i mnoży. Ważne tutaj, żeby zakresy były takich samych rozmiarów. Tak, mogę sobie zamknąć funkcję, zatwierdzić zwyczajnie. Widać, że tu nie ma nawiasów klamrowych, więc to nie jest traktowane przez Excel jako formuła tablicowa, a mimo to dokonuje poprawnych obliczeń na tabelach. Tu nam jeszcze do naszej sumy iloczynów brakuje tutaj zwykłej sumy, jeśli chodzi o dotacje związane z czekami. Właśnie tu wystarczy właśnie funkcja suma. Zaznaczę tu sobie większy zakres, jakby tych czeków było więcej i mogę już uzyskać całkowity wynik, jeśli chodzi o dotację na naszą społeczność walki z białaczką. Dodatkowo chcę wspomnieć o tym, że książka Mike'a Girvina już wyszła i dodatkowo są udostępnione dwa rozdziały za darmo do przeczytania. Rozdział 19 i rozdział drugi. Rozdział drugi to wprowadzenie do formuł tablicowych, podstawowe informacje. Tutaj możesz zobaczyć poszczególne strony podstawy, zapoznać się z podstawami właśnie z formuł tablicowych. Natomiast rozdział 19 już jest znacznie bardziej zaawansowany, masz bardziej dokładniejsze informacje. Przy okazji też możesz się w tych przykładowych rozdziałach zapoznać ze spisem treści książki, czym ona się dokładnie zajmuje. Też właśnie te przykładowe rozdziały pomogą Ci zobaczyć, jak wygląda cała struktura książki i co możesz znaleźć w niej ciekawego dla siebie. Linki do obu rozdziałów masz tutaj podane, dodatkowo znajdziesz je w opisie filmu. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.